Ten chór od 2006 roku pod dyrekcją doktora Tadeusza Buczkowskiego bardzo prężnie się rozwija, liczy ponad 50 osób. Chór koncertuje nie tylko w Szczecinie, choć w Szczecinie tych koncertów w tym okresie od 2006 roku do 2000, tak można powiedzieć, 18 roku jest całkiem sporo i są to koncerty na bardzo ważnych scenach, bo wiele z nich odbywa się właśnie w Filharmonii imienia Mieczysława Karłowicza. Ale chór również wyjeżdża, koncertuje poza Szczecinem. Na początku tego roku objęłam chór Uniwersytetu Szczecińskiego. Jako osoba już doświadczona w tej pracy w chóralistyce, przystąpiłam do tego nowego działania i nowego wyzwania dla mnie z wielką energią, z wielką przyjemnością, bo to dla mnie kolejne nowe wyzwanie zawodowe. W pracy z chórem kieruję się taką dewizą, takim mottem, że chór to jest jedność w różnorodności. A zatem to jest grupa ludzi, którzy są różni od siebie na co dzień, tak? Mają różne osobowości, temperamenty, różne charaktery. Jedni są bardziej weseli, inni bardziej poważni. Ale kiedy łączy ich śpiew, kiedy przychodzą na próbę, zaczynamy śpiewać, kiedy przygotowujemy wspólnie repertuar, stają się właśnie tą jednością. I też o to chodzi, aby ta praca chórmistrza, dyrygenta dążyła do tego, żeby z tej dużej grupy różnych osób stworzyć jednakowo pięknie, harmonijnie brzmiący zespół. Mam również specjalistów, wokalistów, to są zawodowi śpiewacy, którzy prowadzą indywidualne lekcje śpiewu, emisji głosu. I ci młodzi ludzie uczą się, w jaki sposób ten głos wydobywać. I uczą się też na różnym repertuarze. A więc dobieram tak repertuar, aby od łatwiejszego, od bardziej przyjemnego, czyli to są różne opracowania nawet popularnych piosenek, utworów rozrywkowych. Takie już śpiewamy, już sięgnęliśmy do tego typu repertuaru i różnicujemy.
Obecnie, żeby chór był atrakcyjny zarówno dla jego uczestników, dla chórzystów, ale również i dla odbiorców, słuchaczy i widzów. W chórach studenckich, młodzieżowych szukamy takich rozwiązań, aby łączyć też śpiew z ruchem, z choreografią, z elementami rytmu, które są wybijane, wyklaskiwane, wypstrykane, tupanie nóg. Ja to tak trochę nazwałam, że to mają być utwory fitness, czyli pełne ruchu, energii, takie zdrowe. Bo śpiewanie w chórze to przecież samo zdrowie.
Poznaliśmy się w chórze na początku, jak doktor Buczkowski go zakładał. To było w 2006 roku. I tak do dzisiaj razem śpiewamy, czyli już 16 lat. Ja jestem altem, Mariusz basem, także siedział za mną na próbach i śpiewał mi do uszka.
Początkowo chyba niespecjalnie to się Zosi podobało, bo nie chciała się ze mną spotykać, ale po mniej więcej 3 latach, kiedy już dostałem pierwszą solówkę, wtedy rozpoczęła się nasza wspólna przygoda i tak trwa do dzisiaj. I to realizowanie pasji to jest również świetna okazja, żeby poznać swoją jedyną osobę w życiu, więc tym bardziej teraz, w tym postpandemicznym czasie zapraszamy na próby.
Zachęcamy jak najbardziej do przystąpienia do chóru, żeby zasilić szeregi chóru, bo można poznać w chórze bardzo fajnych ludzi, z którymi utrzymuje się kontakt przez bardzo długi czas, do końca życia praktycznie.
I oprócz tego, że poznaje się fantastycznych ludzi, z którymi się utrzymuje kontakty, to też można poznać samego siebie, otworzyć się na innych ludzi, na miłość tutaj w tym przypadku. I też później nasze 12-letnie doświadczenie, <laughs> doczekaliśmy się czwórki wspaniałych synów, też zarażamy ich miłością do muzyki.
W chórze nie dość, że przyjaźnie na całe życie, bo spotykamy się nie tylko na próbach, ale także poza, tak, towarzysko, to poza przyjaźniami możemy spotkać drugą połówkę.
Tak.
Dlatego zachęcamy jak najbardziej do przyjścia do chóru.
Bardzo zachęcamy, tak. Można sobie wyśpiewać męża albo żonę.
I one, two, one, two. If you're happy and you know it, przyjdź do chóru Uniwersytetu Szczecińskiego w każdy wtorek oraz czwartek. If you're happy.